Witajcie moi drodzy, taki szybki filmik informujący o tym, że w końcu przyszła do nas dostawa książki Zioła i nutraceutyki. Opowiadałem już o niej w poprzednich filmach, ale przypomnę Wam jeszcze raz, przynajmniej tym, którzy nie widzieli filmu o tej książce. Jest to zbiór około kilkunastu prac na ponad 300 stronach. Macie opisane przeróżne zioła, ich zastosowanie, ich możliwości, jakie są prozdrowotne, w czym mogą zaszkodzić, w czym mogą pomóc. Również informacje o octach, o toksynach, o herbatach, w jaki sposób wpływają na nasze organizmy. Naprawdę duże spektrum informacji o ziołach i nutraceutykach. Serdecznie Wam polecam lekturę tej książki. Ci, co już zamówili, dzisiaj wychodzi pierwsza partia zamówień, więc spodziewajcie się już książek jutro, najpóźniej w poniedziałek, bo w sobotę raczej kurier Wam ich nie dostarczy. Książki mamy, jak widzicie, są już dostępne, więc jeśli czekaliście na przyjście ich i już fizyczne bycie w sklepie, że będę mógł Wam je wysłać, to jak najbardziej możecie zamawiać. Serdecznie Was do tego zachęcam. Książka już jest u nas dostępna. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia następnym razem.